Siemano ziomeczki, z tej strony Mr. Kochix i to jest zaproszenie na mój serwer Wojny Gildii. IP będziecie mieli oczywiście w opisie, ale jak chcecie, to mogę Wojny Gildii przez 2i.maxc.pl, a port to 25970, więc możecie, widzicie, macie administrację. Tu jest administracja. Kurde, pomocnika nie szukamy. Cyca muszę tu wpisać do pomocnika. Tak, i tutaj już to było wszystko. Chcesz być w administracji? Administracji napisałem. Napisz podanie na mój e-mail. E-mail to, jak widzicie, jest efajkainteria.pl kurde. efajkainteria.pl@gmail.com. To jest tak. Kontakt z Sasha, z administracją Sasha, Mr. Kochi, Klosawek, Sydney, Swagger Dodge. To są, które mają OPA i z nimi można kontakt mieć. Zasady. Nick napisz oczywiście komuś z nas. Co tam podałem tam osoby z administracji, co tam były. Chcesz inny nick na serw? Na przykład, jak ja mam na przykład Mr. Kochix i sobie zmienię na jakieś, to już jest inny nick. I tak, chcesz wziąć udział w konkursie? Napisz też komuś z administracji. Bo konkurs jeszcze się nie rozpoczął, bo nikt właściwie domku nie robi na niego. I teraz tak, nie cheatuj, ban lub ban IP, nie przeklinaj, trzy razy kogoś kiknie się, to jest ban. Nie obrażaj innych, jeden raz kick to będzie ban. Jak po jednym kicku będzie ten. Nie proś o OP i rangi, trzy razy jak kiknie się kogoś. Nie proś administracji o itemy, trzy razy jak się poprosi, to jest ban. Nie reklamuj innych serwerów, to jest ban IP. To jest oczywiście jasne. Tu się spawnujemy, tak wygląda spawn. Sklep jeszcze budujemy. Tu jest tak, co wymaga ranga YouTuber? 100 subów plus reklama serwera, no. A nie tak jak 50 subskrypcji, bo każdy już tyle ma. Komendy gildii. To jest tworzysz gildię, F invite zapraszasz kogoś do gildii, F kick wyrzucasz z gildii, F mute wpis gildii, F deny odrzuć zaproszenie, F accept akceptujesz zaproszenie do gildii, lag, F claim dodajesz teren gildii, F help więcej info o gildii. O gildii. Dziwne. Przez dwa i pewien. Tak, i konkurs. To jest konkurs na najładniejszy dom na serwie. Udział w konkursie biorą tylko gracze. Nagroda to ranga VIP plus 100K w hajsu.
Za czerwoną linią możesz budować i jak widzicie, tam już jest mini miasteczko. Jedziemy z tematem, napiszę F-home, bo wam przy okazji moim gildię pokażę. Zasady gildii, mojej. Nie kradnij, grozi kickiem z gildii. Nie gildii. Pokoje rób w wejściu do kopalni, czyli tam. Bezpieczeństwa zrób sobie działkę. Też zrobiłem już działkę. No, gildii kick z gildii. Nie teleportuj graczy do gildii kick. Pisał Mr. Kochis, bo to ja pisałem. Tu się spełnimy, tak wygląda spawn, ja to wszystko budowałem. Patrzcie. A z góry to wygląda... Już wam pokazuję jak. O tak. Tarzan! Nie ucierpiałem, jak widzieliście. Dobra, widzicie. Tak, tu jest pokój mojego kolegi, Kutiego. Ma taki tam pokoik, takie tam itemasy. To są moje i tam jest kopalnia i to jest pokój Mr. Cookies i Polonia Bytom. Tak, mój oczywiście na gemie robiłem. Dobra. Tu plazmówka, tu stół, tu kanapa. Tutaj skrzynki z różnymi itemami. Tutaj mam to. I oczywiście mam niebiesko-czerwono oznaczenie, że to jest mój teren. I szkoda, że mi dom zniszczyli. Tu jest farma, jak widzę. Już ją wybudował. I pokażę wam, jak mi zniszczyli farmę. Home, moja farma. Tu była sobie farma. Napiszę na przykład home, mój dom. Gdzie? Tu miałem normalny dom, ale chyba mi go zniszczyli. Akurat dwie drabinki. Ten, jak się dowiem, kto mi zniszczył, kurde, mój dom, to go zabiję. Normalnie. Normalnie go zabiję. I tak wygląda ten. Tu mam swoje dwie... Jedną marchewkę teraz. No. I oddawaj nasiona. Dobra. To jest mój domek. Ja nadal tu mieszkam. Popsuł dom. Tam gdzieś była ta... Jest cały czas. Widzicie, mam zbrojkę. To jest mój skin. Jeszcze wam go od tyłu pokażę. Tak, tak, dzień dobry.
Tam jest droga do mojego kolegi. Widzicie tutaj. Tu ktoś się budował. Zbudowany przez Swagger, Dodge i Derek 6. Basen gildii youtuberzy. Ja w tej gildii. Wow! Ale zarobisty trochę basen ten zbudowali. Całkiem, całkiem ten basen. No tak, tu ma kopalnię. Wow! Nawet całkiem, całkiem ta kopalnia. A zaś lak. Tu się rozwijać będzie ta kopalnia. A ja tam mamy swoją w gildii. Ej, kochych naprawiłem sklep, spoko. Gorąca woda. Dom PE to jest mój kolega. Komu go TP Zain. To sklep. Tak wygląda sklep, jak widzicie. Hub się pisze. Pokażę wam, że działa. Hub. Widzicie? Co jeszcze na drugim piętrze sklep. Zaś lag. Ups. Tak, jeżeli się spodobał odcinek, daj łapę w górę i nie zapomnij dać suba, więc na razie.